Natomiast wszyscy razem ustawcie się, nowo ochrzczeni. Odwróćcie się tutaj w tym kierunku do Kacpra.
Ale tak ścieśnijcie się trochę.
Tak, ciaśniej, ciaśniej. Może być piętrami.
Piętrami tak.
Może być ktoś na dole, ktoś na środku, ktoś do góry.
Można się położyć. Ktoś może wziąć na ręce.
Dobra.
Czarną stronę też zapraszamy.
Czarną stronę mocy.
Jeszcze trochę pomieszczenie to. Jeszcze tutaj ta dwójeczka troszeczkę. Koleżanka żółtym noskiem.
A, limon jest ciężki.
Czerwony zrobił!
Kole...
Zapraszamy, zapraszamy.
Koleżanka z żółtym noskiem, ale to zabrzmiało?
Mówię, co widzę.
Pięknie, pięknie pielgrzymi.
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze. Tutaj. Teraz zbliżenie widzę.
Pomogę wam! O! A ty, a ty jesteś czysty. Jezu, Jonasz!
Pięknie, pięknie, pięknie.
Dobra kinia.